Ja wszedłem tam i pani, która tam jest, powiedziała mi, mamy kopyta pana rodziny. Strasznie jest mi źle, że, że nie ma już tych rzemieślników, z którymi ja się... W Warszawie ulica Nowy Świat na przykład. To była taka ulica, którą się szło i były wspaniałe, znakomite sklepy rzemieślnicze. Był krawiec, kuśnierz, rękawicznik, kapelusznik, szewc, kielman. U Kielmana są kopyta mego ojca. Moje i moich synów. Wzory jest napisane Zbigniew Gesler. Ja wszedłem tam i pani, która tam jest, powiedziała mi, mamy kopyta pana rodziny. Ja mówię, taty? No zaraz zobaczę. I poszła i przyniosła mi właśnie i na nich było napisane Z. Gesler. I to jest miara zdjęta przez rzemieślnika szewca z moi, stóp mojego taty. I robiono dla niego, dla niego rzeczy.